Muszę przyznać, że po ostatnich porażkach, no to w końcu wróciła królewska passa, no i powiem wam tyle, no mały update'ik, mały update'ik, no bo udało mi się zgarnąć nawet, nawet fajną batelkę, no i zobaczcie, z tej batelki mam jeszcze dodatkowo takie noże, no i mam piętnaście klocków, które mi zostały po no, sprzedaniu rękawiczek Hedge Maze'ów, no i dzisiaj postanowiłem, że zaryzykuję, zaryzykuję i zrobię batelkę z jedną skrzynią Santa Bag na Jesterze. No zobaczcie, ile ta skrzyneczka na Jesterze kosztuje. Zrobię ją na standardowym trybie. No i spróbujemy wypolować Gungnira. Ewentualnie te glovesy z Perminty. No fabrycznie nowe. osiem dyszek ponad. No powiem wam, że grubo. Ale nawet jak wypadną slingshoty fabrycznie nowe, no to też będzie dobrze. No zobaczymy, czy tą batelkę zgarnę. Będzie to batla na trzy osoby. Jednakże e, mały też update'ik odnośnie rozdania świątecznego, no bo już wszyscy zgarnęli sobie skinki. Jedynie co jest dalej w grze, no to Good Knife Autotronic do zgarnięcia z moim kodem za osiem ziko. No myślę, że naprawdę spoko, no ale tutaj macie. Zielu zgarnął Bołika, Madol zgarnął Ursusa, e, Kapitan Cucumber zgarnął Emeczkę, Lisek zgarnął Kałaszka. No i tak sobie myślę, no coś wam jeszcze dorzucę. Coś wam jeszcze dorzucę. E, I myślę, że dorzucę wam Flip Knife'ika. Niech będzie to Flip Knife. Falchiona zablokuję jeszcze. Gut Knife'a sobie sprzedam, Shadowy sprzedam. Myślę, że dorzucę wam te dwa skinki, czyli będzie to Flip Knife Doppler. No i Flip Knife z racji tego, no, że jest za dwa trzysta, to będzie do zgarnięcia za dwadzieścia pięć ziko z moim kodem. E, I to będzie dostępne od piątku. To będzie dostępne od piątku, dwudziesta dziesięć standardowo. No i co, na weekendzik macie Flip Knife'a, Dopplera, Face trójeczkę do zgarnięcia z moim kodem za dwadzieścia pięć ziko. No i dorzucę wam jeszcze tego Gut Knife'a, Dopplera, Face jedyneczkę. On będzie też dostępny, a on będzie dostępny, wiecie co? Od soboty. On będzie dostępny od soboty od godziny jedenastej dziesięć. No i on będzie ale za... A za dyszkę. Niech będzie za dyszkę, to będzie dla osób, które grają za dyszkę. No i tyle. Pamiętajcie, nie zachęcam do wpłaty, jednak jeśli ktoś akurat miał w planach zagrać, ogarnąć sobie nowe skiny, no to warto to zrobić po prostu na moim kodzie. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. No i co, no pamiętaj, że nie zawsze się wygrywa. I pamiętaj, że skiny zgarniasz z wpłatą jako prezent. Nie jest to jakieś losowanie, tylko przykładowo wpłacasz dyszkę z moim kodem i jeśli wygrasz tego Gut Knife'a, no to z automatu dostaniesz go jako prezent. Z wpłatą. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, ale dobra. Nie przedłużam. Myślę, że... Kurczę, wiecie co? A zrobimy sobie jeszcze małego teścika przed powaloną bitewką. Zróbmy opening procentówy. No dobra. No niestety. Nic nie wypadło, mamy naklejeczkę, a zobaczmy jeszcze mojego farta dzisiaj na skrzyni dwa procent Ruby.
Oj kuźwa, powiem wam, że nie zapowiada się dobrze i aż się tej bitwy boję, ale dobra, zrobimy to. No zrobimy to. Słowo się rzekło, zrobimy. Ale wiecie co? Nie, na początek, żeby rozkręcić trochę batelkę. Żeby tą batelkę troszeczkę rozkręcić, żeby ona nie była taka słaba, dajmy sobie te tanie skrzynie. Te tanie skrzyneczki, zobaczymy, co wypadnie z nich na Jesterze. Damy jeszcze te, damy tutaj może Gut Knife wypadnie, damy Gold Case'ika, damy jeszcze Dreamset Nightmare'a dwa razy. No i na samym końcu damy jeszcze tą Hydrę jeden procent Ruby i na końcu niech będzie ten Santa Bag, to będzie batla za osiem klocków. Dobra, robię to. Żeby było na rozkręcenie. Wiecie, o co chodzi. Miała być jedna skrzyneczka, ale tak sobie myślę, no nie, no, no ta, takie tanie skrzyneczki, a może coś rzucą, może coś rzucą, no zobaczymy. Jednak zanim rozpocznę tą batelkę, może ktoś jeszcze wbije, e, no to ostatnio nie pokazałem wam nowych zwycięzców, ponieważ zapomniałem jeszcze wysłać skiny dwóm czy tam trzem osobom, dlatego teraz macie wszystkie wysłane skiny dla ostatnich osób, które wygrały. No i co, gratulacje. Myślę, że naprawdę skinki eleganckie, ale rozpoczynamy batelkę, daję Rosso, daję Adriana. E, nikt nie wszedł niestety, ale wysyłamy tutaj faka i zobaczmy, pierwsza skrzynia wróżba. O! Ej, skrzynia za stówkę dała trzy kałaszki, trzy te same w ogóle? No powiem wam, że na grubasie. Tego się nie spodziewałem, że pierwsza skrzynia za stówkę da od razu tutaj trzy kałaszki Wastelandy. I mamy rękawice. Ej, skrzynia za stówkę? Za sto trzydzieści dała nam rezany. O i chuj. No i wypadły glowsy. I to jeszcze fabrycznie nowe. Jakby one były przykładowo field tested, well worn, to by było naprawdę dobrze. Ale niestety Adrian na prowadzeniu. Dobry początek, ale może być słaby koniec. I niestety nie ma koronki. Zobaczmy Dreams and Nightmare'a. Ostatnio tutaj w-, trafiłem motylka. No ale z pierwszej nie ma nic, żadnej kostki. Zobaczmy jeszcze jedna. O, i nie ma kosy, no i dobra, ty dwie procentówy i wlatuje pojebana świąteczna skrzynia. Nie ma nic z pierwszej. Zobaczmy, może Rubik, proszę. Nie ma nic i dobra, Santa Bag, albo Gangnir, albo Sperminty, proszę. Czy ja kurwa ze skrzynki za ponad piątkę dostałem U M P K i tu się ułożył underdog taki zajebisty, że ja nie mam pytań. No tyle powiem, no niestety underek. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. A jak sami widzicie, mamy Falkionika, ja mam jeszcze punkty i myślę, że wymienię sobie te punkty. Mamy czterysta koła punktów. Dobra, no biorę te handwrapsy, tyle powiem. Biorę handwrapsy, sprzedam te handwrapsy Falchiona, na razie jeszcze zostawiam. I może walnijmy sobie tego Snowfalla na Jesterze, może tutaj wypadnie motyl.
O nie, motyl, ale drugi najlepszy skin z tej skrzyni. No ale field tested, jakby wypadł fabrycznie nowy albo minimal wear chociaż. Jednak nie najgorzej, tego kałacha na razie zostawię i walnijmy tego gingerbreada. Ostatnio otwierałem, no nie wpadł Classic Knife Fade, więc może dzisiaj. O, mamy motylka. Mamy motylka Rustcoata, a jeszcze dwie? Aj, no tutaj jest ten Classic Knife Fade. No niby trafiłem najlepszy nóż z tej skrzyni i w ogóle najlepszego skinka. Jednak chciałbym jeszcze tego Classic... Nie no, chciałbym Classic Knife'a Fade'a, ale niestety nie ma, więc odpuszczam. Myślę, że kliknę sobie jedną cztery procent Marble Fade, zobaczmy. Nie ma nic, mamy naklejeczkę. A walnijmy jeszcze Howlinga, zobaczmy. Okej, no Howling pojawił się, ale niestety troszeczkę za daleko. Jednak i tak nie ma tragedii, bo w sumie mamy tego motylka. Ja myślę, że tego motyla sprzedam. Kałacha na razie zostawię, Falchiona na razie zostawię i zróbmy jedną batelkę jeszcze na standardzie i damy sobie tak, tego Recoil Case'a dwa razy, damy Fractura, dajmy Plug Case'a, dajmy Gold Case'a, bo dawno w ogóle nie wypadła koronka, więc myślę, że możemy to wrzucić. Damy Overpassa, damy Dreams and Nightmare'a, dam tego Howlinga, licząc na ten stickerek. Ja myślę, że jeszcze dorzucę sobie Ratlesa. Mamy już tutaj dwa klocki w batelce. Walnijmy tego Dead Case'a, lecimy po Howla, dam jeszcze trzy procent Hydrę i trzy procent Ruby. No i spróbujmy, spróbujmy zgarnąć w końcu batelkę na standardowym trybie. Ostatnio na standardzie no niby zgarnąłem batelkę, gdzie wypadł właśnie tutaj motylek ten, e, Gamma Doppler z Dreams and Nightmare'a. No ale szczerze mówiąc ostatnio to jedynie co mi chce dać to na underdogu na tych batelkach, więc jeszcze raz, jeszcze jedna standardowa może teraz. No dwie kostki, a właściwie dwie, dwa złote itemy. Ale tam były rękawiczki, no przeleciały, ale mamy Snow Leopardy Driver Glovesy, no nie ma najgorzej. Szkoda, że one nie są minimalweara, bo fabrycznie nowe wtedy byłby naprawdę... Oj, rozpierdziel, no tyle powiem. I raczej batla byłaby wygrana, ale mamy z Plug Case'a jeszcze A W P-kę, no i na razie dobra, dominacja konkretna. O, jakby tutaj koronka jeszcze wjechała to w ogóle, no ale nie ma. Zobaczmy, co Overpass da. Oj, nie ma kałaszka, przeleciał u mnie dwa razy i tutaj u Michaela raz. Dreams and Nightmare. Nie ma kosy. No i dobra, żeby teraz żaden bot nie trafił tutaj mi Howlinga. No, żeby nie trafił. Ale mamy motyla? I Howl. Nie ma Howla, ale jest emeczka i żeby teraz procentówy mnie nie zawiodły. Pierwsza nic. I jeszcze M dziewięć Ruby dla mnie, proszę.
Nie ma M dziewięć Ruby, ale motylek nas ratuje. Motylek nas ratuje. No i mamy motylka Crimson Weba, mamy stickerka Howlinga i mamy batelkę. Mamy konkretną batlę. I ja myślę, że zrobimy sobie tak, że jeszcze ten stickerek... Wiecie co? Tego stickerka zablokuję. Dobra, tego boika jeszcze też zablokuję. Resztę myślę, że na razie sobie sprzedamy. No i coś tutaj, coś tutaj się zrobiło. No tyle powiem, że no coś jednak mamy. I jebnijmy sobie teraz Shared Mode'a. Ja myślę tak, Hydra dwa razy, trzy procent Rubik. I co jakbym teraz dał tego Santa Baga? Ej, i Hydrę bym wziął i robimy takiego sharda. No bo w sumie patrząc na to, jakby wypadł tam Gungnir, jakby wypadły te rękawiczki. Dobra, spróbujmy, spróbujmy się podzielić, bo ta skrzynia jakby dała te rękawice, no to mamy zajebisty podział. No tylko musiałyby wypaść albo rękawiczki, albo A W P Gungnir. Slingshoty jak wypadną też nie będzie tragedii i wbił jakiś Tox... Tox Regid i Bagiet Prime. Żeby oni mieli farta. Żeby oni mieli farta. trzy procent Ruby. Ja pierdolę, no nikt nie ma farta, zobaczmy ostateczną, proszę o Gungnira. No niestety, bez farta, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, pamiętamy. E, dam sobie dwa razy Howlinga i dam sobie jeden procent Ruby. Mogę tak zrobić? Mogę tak zrobić, a to mogę nawet chyba zrobić tak, co? A nie, no tak już nie mogę. Szkoda, ale to wiecie co ja dam? Dam tego Dreams and Nightmare'a i jeden procent Ruby. Teraz tak mogę zrobić, robię underdoga. O, no wbiły mi dwie osóbki, które farta nie miały. Jest Bagiet Prime i wbija ktoś jeszcze, wbija ten drugi. Mam nadzieję, że nie. Nie, daję bota i samu, zobaczmy. Tamten drugi to w ogóle też bez farta. Zobaczmy underdoga. O, jakby ten baby hole to był ten howling, to by było zajebiście. Ale zobaczmy, jeszcze jedna szansa. Okej. No bez howlinga, zobaczmy, czy Dreams and Nightmare da kosę. No dało Bizona. I ostatnia skrzynia jeden procent Ruby. Nie ma. No nie ma nic, no powiem wam tyle. Ta batelka do podziału okropna. Naprawdę okropna. Stickerka sprzedaję. Zostawiam sobie na razie taki setup. Ile my tutaj mamy w ogóle? osiem. No, czyli w sumie na zero. Jesteśmy niestety na zero, ale dobra, otworzę tego Santa Baga trzy razy na buście.
O cie panie, mamy kałacha Neon Revolution. Mamy kałacha Nightwisha. I to nie jest dobry drop. No teraz już lepiej. Mamy emeczkę Asimov i to jest chyba field tested, bo widać, że jest, jest całkiem ładna. No to jeszcze jeden Santa Bag. No i tym razem mamy Neon Ridera i on jest chyba Minimal Wear? Nie, on jest field tested. No i dobra, jak to jest kałaszek field tested, no to dzisiaj taki kałaszek Neon Rider leci dla Was field tested, dwieście sześćdziesiąt siedem ziko. No myślę, że spoko kałaszek do zgarnięcia, do gierki w ogóle zajebisty, bo naprawdę pięknie wygląda. Ale żeby wygrać tego kałaszka, musisz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Dzisiaj dwie łapy, osiemdziesiąt jeden groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo, żeby wygrać kałacha, musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, ale że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz, prosta zasada. E, no i dzisiaj w komentarzu piszesz... Kurczę, wiesz co, znowu świątecznie. Dzisiaj piszesz w komentarzu, czy jesz i czy masz w ogóle w domu karpia na Wigilię. No i w sumie tyle, może jesz łososia, może jakąś inną rybę, ale jestem ciekawy, czy masz po prostu karpia, bo wiem, że nie każdy je, nie każdy ma. Ja osobiście mam i lubię karpia, szczerze mówiąc lubię karpia, mimo że... Mimo że ten karp pływa w jakimś tam mule i tak dalej, no to ja osobiście karpia lubię. E, i powiem tak, robimy ostateczną na standardzie i zrobimy to, co chciałem zrobić z początku. Ale w sumie oprócz tego, no to dam jeszcze jedną skrzynię, niech to będzie skrzynia z Cyber, a tutaj damy to. Nie mogę tak zrobić. dziesięć złotych mi zabraknie. Serio mi dziesięć złotych zabraknie. Czekajcie, a sześćset trzydzieści jeden, sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Ej, no chyba, że zrobię tak, dwa Riptide'y, a na końcu ten Santa Bag, no i spróbujemy zrobić to, co chciałem z początku. Tak, spróbujemy. Spróbujemy, no ryzyk fizyk. Ja mam nadzieję, że tutaj ten Santa Bag teraz dowali mi Gungnirem i w końcu to będzie naprawdę porządny powrót króla. No i zobaczmy. Zobaczmy, czy polecimy po stówkę. Dam słabe boty, które zazwyczaj nie wygrywają, czyli Michael i Alex. No i zobaczmy, jak ta bitwa się potoczy. No zaczynamy najlepiej. Mam nadzieję, że to dobra wróżba. Ja pierdolę, no mogła wypaść kosa i zobaczmy. Proszę, jebnij Gungnirem. O, no niestety, no ten Santa Bag. Ciężko, ciężko wam powiem. Ciężko, ciężko. Motylka Crimsona sobie zostawię. Mamy trzy dziewięćset, no to dobra. Dupnę hydrę na koniec. I nie ma nic hydry. A walnijmy jeszcze Howlinga i zostanie trójeczka. Okej, no nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, a to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.